Rozdział dwudziesty siódmy.
Rozdział dwudziesty siódmy.
Siedzę cicho, gdy jedziemy przez drogę. Harry w końcu wyłącza muzykę, więc jedynym hałasem jest żwir chrupiący pod oponami. Jesteśmy obecnie na pustkowiu. Czuję zdenerwowanie. Jesteśmy sami, naprawdę sami. Nie ma żadnych samochodów, żadnych budynków. Nic.
Nie martw się. Nie wyciągnąłem cię po to, by zabić.
Żartuję, a ja przełykam ślinę. Jestem bardziej przerażona tym, co mogę zrobić, kiedy jestem z nim sama, niż gdyby próbował mnie zabić. Kontynuuję jazdę przez następną milę i w końcu zatrzymuję auto. Wyglądam przez okno, by zobaczyć nic prócz trawy i drzew. Przyznaję, że jest tu miło i spokojnie. Są tu dzikie kwiaty rosnące w ziemi, a wiatr jest idealnie ciepły. Ale dlaczego mnie tutaj przywiózł? Co będziemy robić? Pytam, kiedy gramolę się z samochodu.
Na początek mamy trochę do przejścia.
Oznajmia, na co jęczę. Więc zabrał mnie tutaj na gimnastykowanie się? Musi widzieć moją kwaśną minę, ponieważ odzywa się ponownie.
Nie aż tak dużo.
Zaczyna iść po wydeptanej części trawy, jakby przechodził tędy wiele razy. Gdy idziemy, oboje nic nie mówimy, nie licząc kilku wrednych uwag Harry'ego, że jestem zbyt powolna. Ignoruję go i przemierzam okolice. Potrafię zrozumieć, dlaczego lubi pozornie przypadkowe miejsca. Jest tu tak cicho, mogłabym zostać tu na zawsze. Tak długo, jak miałabym ze sobą książkę. Zakończa drogę i idzie w zalesioną powierzchnię. Jestem trochę podejrzliwa, ale podążam za nim. Kilka minut później wyłaniamy się z lasu nad strumień, może rzekę. Nie mam bladego pojęcia, gdzie jesteśmy, ale zbiornik jest nieźle duży i wygląda na trochę głęboki. Harry nic nie mówi, kiedy ściąga koszulkę przez głowę. Następnie schyla się, by rozwiązać swoje brudne, czarne buty. Dlaczego się rozbierasz? Pytam i patrzę na strumień. Och nie. Zamierzasz pływać? W tym? Mówię i wskazuję na wodę.
Ta, robię to cały czas. Ty też wskakujesz.
Rozpina swoje spodnie, a ja zmuszam się nie patrzeć na ruchy jego mięśni, kiedy schyla się, by zrzucić dżinsy przez nogi. Nie będę w tym pływać. Nie miałabym nic przeciwko, gdyby nie fakt, iż to przypadkowy strumień w centrum pustkowia.
Niby czemu? Jest wystarczająco czysta, aby zobaczyć dno.
I co z tego? Tam są prawdopodobnie ryby i Bóg wie co jeszcze. Uświadamiam sobie, jak idiotycznie brzmię, ale nie dbam o to. Poza tym nie powiedziałeś mi, że będziemy pływać, więc nie mam stroju kąpielowego.
<laughs>
Nie może się z tym pogodzić.
Nie nosisz stanika i majtek?
Parska, a ja się na niego gapię. Więc myślał, że przyszłabym tu, by z nim pływać? Wykręca mi wnętrzności, gdy myślę o byciu nagim z Harrym w tej wodzie. Dlaczego mi to robi? Nigdy wcześniej nie miałam takich myśli, zanim go poznałam. Nie będę pływać w bieliźnie, głupku. Mówię i siadam na miękkiej trawie. Tylko popatrzę. Krzywi się na moje słowa. Teraz jest tylko w swoich bokserkach. Czarny materiał ciasno leży na jego ciele. Jest to już drugi raz, kiedy widzę go w bieliźnie i muszę przyznać, że tym razem wygląda lepiej.
Nie jesteś zabawna. Przegapisz to, co dobre.
Mówi i wskakuje do wody. Patrzę się na ziemię i skubię kilka źdźbeł trawy, bawiąc się nimi między palcami.
Woda jest ciepła, Tess!
Woła mnie ze strumienia. Z mojego punktu potrafię zobaczyć krople wody spływające po jego czarnych włosach. Uśmiecha się, kiedy odgarnie do tyłu swoje przemoczone pasma i jedną ręką wyciera oczy. Przez moment marzę, że jestem kimś innym, kimś odważniejszym, jak Steph. Gdybym nią była, rozebrałabym się i wskoczyła do ciepłej wody z Harrym. Pluskałabym wokół i wspięłabym się na brzeg, by ponownie do niej wskoczyć. Byłabym zabawna i beztroska. Ale nie jestem Steph. Jestem Tessa.
<laughs> Ta przyjaźń jest nudna jak dotąd.
Śmieje się i podpływa do brzegu. Wywracam oczami, na co chichocze.
Przynajmniej ściągnij swoje buty i zamocz nogi. Uczucie jest niesamowite. A wkrótce będzie zbyt zimna na pływanie.
Zamoczenie nóg nie byłoby takie złe. Ściągam buty i podwijam wystarczająco wysoko nogawki, by zanurzyć się nad krawędzią. Harry miał rację. Woda jest ciepła i czysta. Poruszam palcami i nic nie mogę poradzić na to, że się uśmiecham.
<laughs> Przyjemnie, co nie?
Pyta, a ja kiwam głową.
Po prostu wskakuj!
Kręcę głową, na co ochlapuje mnie wodą. Zwiewam z powrotem i rzucam mu groźne spojrzenie.
Jeśli wejdziesz do wody, odpowiem ci na jedno z twoich zawsze natrętnych pytań. Jakie tylko chcesz, ale jedno.
Ostrzega. Ciekawość bierze górę. Przekręcam głowę w namyśle. Zawsze mam tak wiele pytań do Harry'ego i chociaż raz proponuje mi odpowiedzenie na jedno z nich.
Moja oferta wygaśnie za minutę.
Mówi i znika. Potrafię zobaczyć jego długie ciało pływające pod czystą wodą. Wygląda to zabawnie, a Harry złożył mocną propozycję, używając przeciwko mnie mojej ciekawości.
Przestań o wszystkim myśleć, po prostu wskakuj.
Nie mam niczego do założenia. Jeśli wskoczę w moich ubraniach, będę musiała wrócić do auta i jechać cała przemoknięta. Narzekam. Prawie chcę wejść do wody. Okej, wiem, że chcę.
Załóż moją koszulkę.
Proponuję, a ja jestem zaszokowana. Jego oferta jest przeciwna jemu charakterowi, więc czekam sekundę, myśląc, że żartuje, jednak nic nie mówi.
Dawaj, po prostu załóż moją koszulkę. Będzie wystarczająco długa dla ciebie do noszenia tutaj. I możesz zatrzymać na sobie stanik i majtki, jeśli chcesz.
Mówi z uśmiechem. Podejmuje się tej rady i przestaje rozmyślać. Zgoda, ale odwróć się i na mnie nie patrz, powiedziałam. Daję z siebie wszystko, abym zabrzmiała zastraszająco, ale on się tylko śmieje. Odwraca się i patrzy w przeciwnym kierunku. Ściągam koszulkę przez głowę i sięgam po jego t-shirt tak szybko, jak tylko mogę. Miał rację, sięgam do połowy moich ud. Nic nie mogę poradzić na to, że zachwycam się zapachem jego ubrania.
No.
Czuć lekko wodę kolońską i woń, którą mogę opisać samym Harrym.
Pośpiesz się do cholery, albo się odwrócę.
Grozi, a ja marzę, by mieć patyk i rzucić nim w jego głowę. Rozpinam i ściągam moje luźne dżinsy. Schludnie składam ubrania i kładę je obok butów na trawie. Jego oczy się rozszerzają i widzę, jak mierzy w dół moje ciało. Przygryza swojego kolczyka w wardze i widzę, że jego policzki się rumienią. Hmm, musi być mu zimno, ponieważ wiem, że to nie ja jestem powodem jego reakcji.
Um, wchodź do wody, dobra?
Mówi, a jego głos jest bardziej zgrzytliwy niż zazwyczaj. Kiwam głową i wolno podchodzę do brzegu.
Po prostu wskakuj.
Wskakuję, wskakuję! Krzyczę, na co się śmieje.
Rozbiegnij się trochę na starcie.
Poleca. Okej, trochę się cofam i ruszam przed siebie. Czuję się głupio, ale nie pozwalam swojej tendencji wszystko zrujnować. Kiedy robię ostatni krok, patrzę w wodę i zatrzymuję stopy nad krawędzią.
Och, no dawaj, miałaś dobry początek.
Śmieję się, jego głowa odchyla się i wygląda cudownie. Harry? Cudownie? Nie mogę! Nie jestem pewna, co mnie powstrzymuje. Woda jest wystarczająco głęboka, by wskoczyć, ale nie aż tak. W miejscu Harry'ego woda sięga tylko do jego klatki piersiowej, gdzie u mnie to byłaby broda.
Boisz się?
Jego ton głosu jest spokojny, ale poważny. Nie, nie wiem. Trochę. Przyznaję, więc idzie w moją stronę.
Usiądź na krawędzi, a ja pomogę ci wejść.
Siadam i przyciskam nogi do siebie, tak żeby nie widział moich majtek. Zauważa to i się śmieje, kiedy do mnie dociera. Jego ręce chwytają moje uda i po raz kolejny czuję żar. Dlaczego moje ciało tak na niego reaguje? Próbuję się z nim zaprzyjaźnić, więc muszę to zignorować. Przesuwa swoje ręce na moją talię i lekko się do mnie uśmiecha.
Gotowa?
Pyta, na co kiwam głową. Chwilę później unosi mnie i wsadza do wody. Jest ona ciepła, a niesamowite uczucie rozchodzi się po mojej gorącej skórze. Harry wypuszcza mnie zbyt wcześnie i stoję w wodzie. Jesteśmy blisko brzegu, więc woda sięga mi tylko poniżej piersi.
Nie stój tak tam.
Droczy się, ignoruję go, ale wchodzę trochę głębiej. Z każdym krokiem koszula podwija się do góry, przez co jęczę i obciągam ją w dół. Już za pierwszym razem zostaje na większości ciała.
Mogłaś po prostu coś ciągnąć.
Parska, więc go ochlapuje.
Czy ty mnie właśnie ochlapałaś?
Śmieje się, a ja kiwam i robię to ponownie. Potrząsa swoją mokrą głową i rzuca się na mnie pod wodą. Jego długie ramiona zaczepiają się wokół mojej talii, wciągając pod wodę. Moje ręce lecą, by zatkać nos. Nie opanowałem pływania bez tego nawyku. Kiedy wynurzam się z wody, Harry pęka ze śmiechu, a ja się do niego przyłączam. W sumie to dobrze się bawię. Naprawdę. Nie jak podczas oglądania filmów.
Nie potrafię się zdecydować, co jest zabawniejsze. Fakt, że właściwie masz frajdę, czy to, że musiałaś zatkać nos przed wypłynięciem nad powierzchnię?
Mówi przez śmiech. Doznaję przypływu odwagi, a następnie ruszam w jego kierunku, ignorując podnoszącą się koszulkę. Próbuję wcisnąć mu głowę pod wodę. Oczywiście jest dla mnie za silny i ani drgnie, co powoduje, że bardziej się śmieję. Dlaczego nie możemy być tacy cały czas? Wierzę, że jesteś mi winien odpowiedź na pytanie. Upominam się, na co się krzywi.
Jasne, tylko jedno.
Nie jestem pewna, o co zapytać. Mam ich tak wiele. Zanim się decyduję, słyszę swój głos podejmujący decyzję za mnie. Kogo kochasz najbardziej na świecie? Dlaczego miałabym się go o to zapytać? Chcę znać bardziej charakterystyczne rzeczy, jak czemu jest palantem, czemu jest w Ameryce. Patrzy na mnie podejrzliwie, jakby był zdezorientowany moim pytaniem.
<laughs> Siebie.
Odpowiada i wraca pod wodę. Wystrzeliwuje z powrotem, a ja kręcę głową. To nie może być prawda! Wiem, że jest arogancki, ale musi kogoś kochać, kogokolwiek. Kogoś z rodzeństwa, rodziców. A co z twoimi rodzicami? Pytam i od razu tego żałuję. Jego twarz się wykręca, oczy straciły delikatność, którą zaczynałam lubić.
Nie mów więcej o moich rodzicach, zrozumiano?
Parska, a ja mam ochotę siebie walnąć za zniszczenie tego dobrego nastroju, który mieliśmy. Przepraszam, po prostu byłam ciekawa. Powiedziałeś, że odpowiedziałbyś na pytanie. Przypominam delikatnie, a jego twarz trochę łagodnieje i podchodzi do mnie. Woda wokół nas faluje. Naprawdę przepraszam, Harry. Więcej o nich nie wspomnę. Obiecuję. Naprawdę nie chcę się tu z nim kłócić. Prawdopodobnie zostawiłby mnie samą. Zaskakuje mnie, kiedy łapie za moją talię i podnosi do góry w powietrze. Kopię nogami i macham rękoma, krzycząc, żeby mnie z powrotem postawił. Śmieje się i mnie podrzuca. Ląduje kilka metrów dalej. Kiedy się wynurzam, znowu się uśmiecha. Zapłacisz mi za to! Krzyczę, na co chichoczę. Płynę w jego stronę, a on znowu mnie chwyta. Tylko tym razem oplatam uda o jego pas. Zaszokowany łapie oddech. Przepraszam! Mamroczę i ściągam nogi. Bierze je i zostawia w tym samym miejscu. Pojawia się między nami ta sama elektryczność. Tym razem dziksza niż nigdy przedtem. Dlaczego zawsze się to z nim zdarza? Odpycham rozum od swoich myśli i owijam ręce wokół jego szyi, by złapać równowagę.
Co ty mi robisz, Tess?
Mówi delikatnie i pociera kciukiem o wierzch moich ust. Nie wiem, odpowiadam zgodnie z prawdą, na co chichoczę. Jego palec wciąż dotyka moich warg.
Te usta, rzeczy, które mogłabyś nimi robić.
Mówi wolno i uwodzicielsko. Czuję ten żar u dołu brzucha. Zrobiłabym dla niego wszystko.
Chcesz, żebym przestał?
Patrzy na mnie. Jego źrenice rozszerzają się tak bardzo, że jestem tylko niewielka obręcz jego zielonych oczu. Zanim mój rozum zdąża załapać, kręcę głową i przyciskam się do niego ciałem pod wodą.
Nie możemy być tylko przyjaciółmi. Wiesz o tym, prawda?
Jego usta dotykają mojej brody, przez co zaczynam drżeć. Zostawia linię pocałunków wzdłuż niej, a ja kiwam głową. Wiem, że ma rację. Nie mam pojęcia, czym jesteśmy, ale wiem, że nigdy nie będę w stanie być tylko przyjaciółką dla Harry'ego. Jęczę, gdy jego usta zatrzymują się w miejscu pod uchem. Znowu to robi, tym razem ssąc skórę. O, Harry! Jęczę i zaciskam mocniej nogi. Przesuwam ręce niżej jego pleców i wbijam paznokcie w skórę. Przypuszczam, że eksploduje od samych pocałunków.
Chcę sprawić, że będziesz jęczeć moje imię, Tesso. W kółko i w kółko. Proszę, pozwól mi.
Jego głos jest pełen desperacji.
Nie ma opcji, by odmówić.